No siemanko drodzy Państwo, witam serdecznie na kanale, Michał Michalski z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy sobie o portfelu Keplr, który miał tutaj update. Dodatkowo pokażę Wam, jakie są tutaj nowe funkcje, pokażę Wam, na czym polegają transfery I B C, dzięki którym możecie przesyłać tokeny między sieciami. To jest bardzo przydatne, jeśli chodzi na przykład o Evmosa. No i trochę tutaj sobie pobuszujemy po tym Keplrze, także nie przeciągając oczywiście zapraszam na intro! Zrobili oni update tutaj, no i trochę, trochę się tutaj pozmieniało. Niektóre rzeczy na lepsze, niektóre rzeczy na gorsze. Mamy zupełnie inny interfejs. Co jest fajne, to to, że tutaj mamy aktywne głosowania, więc możemy sobie przejrzeć od razu. Mamy wszystko podzielone elegancko na sieci, nic nie powinno nam umknąć. Tutaj mamy znaczek, że już mamy zagłosowane na przykład. Tutaj możemy sobie zagłosować teraz. Oczywiście, żeby głosować, to również musimy mieć jakieś tokeny tutaj na tej sieci. Transaction in progress, tak jest. Dobra, zrobione, zagłosowane. Teraz jeszcze możemy tutaj zmienić sobie na ciemny kolor, żeby nas oczy nie bolały. I tutaj po lewej stronie mamy wszystkie chainy, jakie są obsługiwane przez właśnie portfel Keplr. Jak wejdziemy sobie na Home, no i tu na Overview możemy sobie zobaczyć, co mamy konkr-, konkretnie na portfelu. Mamy to podzielone na tokeny albo na konkretne sieci. Od razu tutaj widać, jakie są mniej więcej nagrody za staking. Jest to podawane w A P R, czyli jest to średnia z ostatnich siedmiu dni. I pod spodem tutaj są głosowania. Dobra, staking. Tutaj mamy znowu wszystkie nasze stake'i i możemy od razu zobaczyć, jakiego walidatora tutaj mamy wybranego. Mi się wcześniej podobała ta opcja, która była, która się nazywała Claim and Stake, czyli można było odebrać te nagrody, które już mamy na naszym portfelu i później je automatycznie zastejkować, nie ruszając tych monet, które mamy na portfelu. Więc tylko restejkujemy te nagrody. No i teraz oni schowali właśnie tą opcję tutaj, Claim All, i tutaj mamy teraz Claim and Stake. Jak wciśniemy ten przycisk, to powinniśmy zobaczyć właśnie tutaj naszego Keplera. Zatwierdzamy, odbieramy te nagrody i stejkujemy je z powrotem. Także szybko tutaj sobie to przelecę. Ciach.
Jeszcze Evmosa tutaj załatwimy. Do Evmosa jeszcze sobie wrócimy, będziemy robić te I B C transfery. Dobra, to już mogę sobie zostawić, tu są jakieś groszowe sprawy. N F T-ki. Można również tutaj przeglądać sobie N F T-ki. Ja na tym portfelu akurat nie mam żadnych N F T. N F T-ki dodatkowo tutaj możemy sobie dać jakieś zdjęcie profilowe na przykład właśnie z naszego N F T. No i dobra, to by było już chyba tutaj na tyle. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak robić te I B C transfery. Wtedy wchodzimy tutaj na portfel Keplr. Tutaj jest Osmosis. Wyślemy sobie Evmosa na Osmosis, bo to jest taka no, najbardziej częsta transakcja. Możemy tego Evmosa jeszcze wysłać z sieci E V M na przykład. Pokażę Wam, jak zrobić to w tą stronę, że tutaj mamy... Jak wejdziemy sobie na Evmosa, no to tutaj mamy dwa rodzaje adresów. Jeden adres to jest adres E V M, a drugi adres to jest po prostu Evmos, czyli ten łańcuch stworzony dzięki Cosmos S D K. I na przykład jeśli wejdę sobie teraz na MetaMaska, widać to, widać wszystko, to mogę sobie wysłać trochę Evmosa tutaj, po prostu jeśli skopiuję ten adres. Pyk. Mamy teraz zero przecinek trzy Evmosa tutaj na tej sieci. I wejdę sobie na MetaMaska i wyślę na przykład zero przecinek jeden tego Evmosa. zero przecinek jeden, czyli powinniśmy mieć teraz zero przecinek cztery tam na Keplerze. I wysyłamy to. Ciach, confirm. To już leci. Tu możemy sobie wejść, sprawdzić. O, już jest zero przecinek cztery. Widzicie, już przyleciało. Ale to jest przesyłanie między siecią E V M a Kosmosem i to możecie wykonać tylko jeśli chodzi o Evmos. A teraz na przykład jeśli byśmy chcieli wysłać tego Evmosa na Osmosis po to, żeby go sprzedać tam na Osmosis, to zjeżdżamy sobie tutaj i mamy I B C Transfer. Klikamy transfer. I tutaj teraz musimy wybrać właśnie łańcuch. Ja już ten łańcuch mam dodany, bo już kiedyś wysyłałem na Osmosis po prostu. I tutaj wybieramy Osmosis, później tutaj musimy wkleić adres Osmosis, czyli wychodzimy, zmieniamy sieć na Osmosis, kopiujemy sobie tutaj ten adres, później wracamy znowu na Evmosa i teraz jeszcze raz transfer i tutaj wklejamy. Możemy w ogóle sobie dodać, możemy sobie dodać również nowy.
Tutaj tak jest. I teraz mam już dwa adresy tutaj dodane. Tutaj, żeby dodać ten łańcuch, to musimy znać kanał, po którym się poruszają te tokeny między właśnie Osmosis a Evmosem. Żeby się tego dowiedzieć, musimy wejść sobie na Mintscan. I tutaj na Mintscanie wchodzimy na Osmosis. Gdzie jest to Osmosis? Tu jest Osmosis, wchodzimy na Osmosis. Wtedy nas przeniesie do konkretnego Explorera Osmosis, dokładnie tutaj. I tutaj musimy wybrać ten I B C Relayers. Tutaj są pokazane kanały, dzięki którym możemy właśnie przesyłać tokeny poprzez transfery I B C. No i tutaj, ze względu na to, że jesteśmy na Os-, Osmosis, to musimy teraz znaleźć tego Evmosa. Gdzie ten Evmos jest? Tutaj jest Evmos. Otwieramy to i widzimy, że Osmosis komunikuje się z Evmos tym kanałem. Jeśli byśmy wysyłali Evmosa na Osmosis, to musimy użyć kanału dwieście cztery. Jeśli wysyłamy Osmosis na Evmosa, to musimy użyć kanału zero. Channel myślnik zero. I dokładnie w ten sposób musimy to wpisać w naszego Keplera. Tutaj walimy transfer. Tutaj jeśli weźmiemy new, to wybieramy Osmosis i wpisujemy tak. Channel myślnik zero. Dokładnie w ten sposób trzeba to wpisać. Bez żadnej spacji, bez żadnych wielkich znaków. Ja nie będę tego teraz zapisywał, bo już mam to zapisane, więc wybieram po prostu tutaj. Teraz wybieramy adres. Ja będę wysyłał tutaj na ten ekstra. I teraz jak już mamy wszystko wybrane, to bierzemy next. No i teraz wysyłamy Evmosa. Wyślemy mu na przykład zero, nie wiem, cztery. zero cztery Evmosa wysyłamy na Osmosis. Approve. Tutaj już to znikło i zaraz powinno się pojawić na naszym Osmosis. Możemy teraz sobie wejść tutaj i tu o, już tu jest. Już tutaj Evmos się pojawił, więc teraz wchodzimy na przykład na Osmosis, tutaj na Assets. Jeśli odświeżymy sobie, to właśnie ten Evmos wskoczy nam od razu na Osmosis. Nie musimy tutaj robić depozytów, tylko on właśnie przeleci, od razu tutaj się pojawi. No i jeśli chcielibyśmy zrobić to w drugą stronę, no to oczywiście robimy to samo, tylko że na odwrót. W tym momencie tutaj mogę po prostu dać withdraw i przeniesie mnie na stronę Evmosa. I tutaj również możemy to zrobić w ten sposób, że wysyłamy z Osmosis na Evmosa. Tutaj musimy się połączyć naszym Keplerem, żeby nam dodał ten adres. Teraz widzicie, że wysyłam z Osmosis na Evmosa. Mam tutaj zero cztery Evmosa, które wysłałem wcześniej. I ta strona, e, otworzy Wam się automatycznie. Ok, i teraz tak. Jeśli byśmy chcieli tego Evmosa wysłać z powrotem na Evmosa, tylko że na MetaMaska, no to nie da się go wysłać z Osmosis, bo on jest w tym momencie na Osmosis, tak? Więc musimy go wypłacić z powrotem na Keplr na Evmosa i dopiero z Keplera z Evmosa możemy go wysłać na Evmosa MetaMaska. Więc robimy to w ten sposób. Tutaj się podłączamy naszym Keplerem i z Osmosis wysyłamy właśnie wszystko na Keplera na Evmos. Transfer coins from Osmosis. Tutaj podpisujemy transakcję i zero cztery za chwilę powinno się pojawić na naszym Keplerze tutaj. Tak jak widać, cały czas mam jedną sztukę i już jest jeden cztery. Elegancko. I teraz, jeśli byśmy chcieli to zero cztery wysłać na MetaMaska, to po prostu musimy sobie skopiować tutaj ten adres, wbijamy na Keplera po sieci Evmos, robimy send. Moment, sprawdzimy, jaki jest mój balans, żebyśmy wiedzieli, że to doszło tam. Mój balans Evmosa jest zero sześć, więc teraz wyślijmy z tego Keplera no to zero cztery. Tutaj wbijamy adres Keplera, znaczy MetaMaska i zero cztery i wtedy powinniśmy mieć jednego Evmosa zaraz na MetaMasku, więc wysyłamy to, send, approve. Jak nie będziecie pewni, czy wam to dośle, jak będziecie sobie testować to wszystko na własną rękę, to wysyłajcie takie minimalne ilości. Wejdźmy teraz tutaj na tego MetaMaska, assets jeden Evmos, więc sukces. No i dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć już więcej problemów z tym I B C transferem. Polecam zaznajomić się tutaj z Mintscanem, gdybyście szukali jakiejś transakcji, gdybyście potrzebowali historię z waszego portfela, to po prostu wpisujecie tutaj adres waszego portfela i wam się wszystko pokaże. Więc zostaw jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!